Pan Bóg potrafi zaskoczyć tym, kogo pośle jako naszego obrońcę. Prokonsul Gallio, który wydawało się będzie sprzyjał Żydom, wzgardził ich argumentami, także Paweł nie musiał nawet mówić mowy obronnej. Niestety eskalowana przez pewną grupę żydowską wrogość wobec Pawła i nieumiejętność rozstrzygnięcia tych sporów religijnych między sobą powoduje coraz większy rozłam i wrogość między nimi a chrześcijanami. Mamy zatem z jednej strony zwycięstwo w obronie, a z drugiej rodzącą się wrogość. To pokazuje, że brak dialogu, próba wciągania i manipulowania osobami trzecimi w celu rozwiązania konfliktu po swojej myśli wcale nie prowadzi do uzyskania ładu czy spokoju, ale rodzi większą wzajemną niechęć. Trzeba raczej w pokorze i prawdzie stawać wobec tego, co nas dzieli.
Słyszymy dzisiaj bardzo niełatwą Ewangelię. Zawsze wtedy, kiedy jest mowa o cierpieniu, trudno zrozumieć słowa Pana Jezusa. Trudno jest je zrozumieć, bo też trudno znaleźć sens w cierpieniu. Niemniej jednak Pan Jezus właśnie po coś dzisiaj to słowo i przykład kobiety rodzącej nam pozostawia. Dlatego, że z perspektywy Boga, z perspektywy doświadczenia samego Jezusa, każde cierpienie może być czymś życiodajnym, może być czymś, co w konsekwencji przyniesie radość nawet w tym życiu, które cierpienia doświadczyło. To są bardzo trudne słowa i bardzo trudne do zrozumienia, zwłaszcza wtedy, kiedy, kiedy cierpienia doświadczamy w bardzo taki namacalny, zmysłowy, dotykalny sposób. Trudno się wtedy słucha o życiodajności, trudno się wtedy słucha o radości, którą to cierpienie jako owoc, jako owoc ma przynieść. Niemniej jednak mamy zawsze dwa wyjścia. Możemy do cierpienia, do przeżywania tego cierpienia podejść w postawie buntu i wtedy rzeczywiście trudno jest znaleźć w nim sens. I możemy też przeżyć to cierpienie w postawie wsłuchania się w to, co w jego kontekście mówi mi sam Chrystus, który cierpienia jak nikt inny również w bardzo ludzki sposób doświadczył. I jeśli przyjmiemy perspektywę samego Boga, jeśli przyjmiemy perspektywę Jezusa, a nie perspektywę i postawę buntu, wówczas rzeczywiście każde doświadczenie, nawet to najtrudniejsze, nawet to najbardziej przepełnione cierpieniem czy bólem, może mieć sens. Może mieć sens, może być czymś życiodajnym, co zrodzi we mnie nowo, nowy sposób przeżywania tego, kim jestem, czego doświadczam, co jest, co stało się częścią mojego życia. Może być wreszcie tym, co do mojego życia, chociażby było życiem udręczonym i pełnym cierpienia, przyniesie radość i pokój. Tak może się zdarzyć tylko wtedy, kiedy swoje doświadczenie będziemy przeżywali w bliskości Chrystusa, a nie w postawie buntu. Więc może dziś warto o to poprosić, żeby wpatrywać się w tego, który cierpienie uczynił czymś życiodajnym, i prosić o to, żeby pomógł nam również w naszym życiu tę perspektywę, to spojrzenie na nasze doświadczenie przyjąć.
Wsparcie naszych patronów pozwala nam na głoszenie Ewangelii w internecie, również przez to nagranie. Dziękujemy.